To znaczy, że ja mam jechać z Krzyśkiem?
No tak.
Jaja sobie robisz?
Nie! Już, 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 już.
Odwracaj się. Było grzecznie, a teraz będzie po mojemu. Łapy do przodu.
Mam kupców. Kogo? Jacyś goście z Bałkanów. No i są bardzo zainteresowani.
Dobra, mamy kamizelki, mamy. Mamy przewagę czterech do jednego, co będziemy czekać, aż ich powystrzela?
Policjantki i policjanci. Dzisiaj o dziewiętnastej w Czwórce.
A jak u was z tajemnicą spowiedzi?
Tak jak u was.
Taka sytuacja.
Kochanie, te kwiaty są dla ciebie.
A z jakiej okazji?
Z okazji rocznicy śmierci Cypriana Kamila Norwida.
Gwiazdy kabaretu. W piątki o dwudziestej w Czwórce.
Akcja Liść Dębu planowana jest od kilku tygodni.
Trzeba natychmiast odwołać akcję.
Na pierwsze ma J dwadzieścia trzy, a ryzyko to jego drugie imię. Genialny agent polskiego wywiadu ponownie w akcji.
Blondyn, wysoki. Jak on się nazywa? Hans Kloss.
Zaszyfruj i nadaj błyskawicznie. Wszystko o Edycie Lausch.
Zawsze jestem twoim przyjacielem, Hans.
Stawka większa niż życie. W soboty o dziesiątej czterdzieści w Czwórce.